Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym stroju dnia z moim futrzakiem. Jest to futrzak zainspirowany futrzakiem Ani. Kto śledził mnie, kiedy byłam w Londynie, na Snapie, na Insta, ten wie, że kilka dni chodziłam w jej futrzaku i stwierdziłam, że tak się świetnie czuję w czymś takim, że muszę sobie sprawić swojego. I będąc już w Londynie na Answearze wylukałam takiego wielkiego futrzakowego leoparda z Mango. On jest bardziej futrzasty niż graficzny, ale mi taka forma podoba się jeszcze bardziej i czuję się w nim świetnie. Miałam tylko dylemat co do rozmiaru, bo jak mówiłam na Snapku, była tylko S i bałam się, że będzie na mnie za mała, ale to jest bardzo duży. To jest taki model mocno oversize i ta S jest idealna. Świetnie się w nim czuję, to jest coś stuprocentowo dla mnie. Ogólnie ten strój jest tylko w trzech kolorach. Mamy tylko panterę, czerń i czerwień. W sumie fajne połączenie dla mnie, czuję się rewelacyjnie. Ale jeszcze o czym chciałam powiedzieć, to o nowej usłudze Answeara, bo futrzaka mam z Answeara. Ja już o niej wiedziałam od jakiegoś czasu, ale musiałam czekać z tą informacją, zanim oni ją wprowadzą, bo to jest coś takiego rewolucyjnego na polskim rynku, bo jest to usługa, która się nazywa Ferbuy, gdzie możecie zamówić rzeczy i zapłacić za nie dopiero w ciągu 2 tygodni. Czyli kupujecie bez płacenia, praktycznie rzecz biorąc, zamawiacie sobie do domu i macie 2 tygodnie na to, żeby zdecydować się, co chcecie sobie z tego zostawić albo co chcecie odesłać. Później wysyłka jest z powrotem, odesłanie jest bezpłatne w razie W, albo po prostu, jeżeli wiecie, że wszystko Wam będzie pasować, to i tak możecie kupić, a zapłacić dopiero w ciągu 2 tygodni. To jest fajny sposób, bardzo niewiele sklepów w Polsce ma takie coś, z ciuchami chyba ani jeden, z tego co się orientuję. To jest fajny sposób, żeby nie zamrażać sobie gotówki. Jeżeli na przykład czekacie na wypłatę, a chcecie coś bardzo mieć, to możecie sobie to wziąć, a zapłacić do 2 tygodni. Fajna sprawa, bardzo prosto działa, link do tego będzie na dole. Mój Mikołaj, bo chciałam powiedzieć, że ten futrzak to jest mój wcześniejszy Mikołaj Gwiazdor, powiedzmy, właśnie korzysta z tej usługi i ma jeszcze na spłatę ile? Dobrze liczę? 5 dni. Słyszysz, Mikołaju? 5 dni masz w razie W. W każdym razie bardzo fajna rzecz, sobie zapoznajcie się. To jest też fajna opcja, jeżeli chodzi o prezenty świąteczne, bo jeżeli z czymś nie traficie, to zawsze, jeżeli kupicie przed Wigilią na przykład, tak sobie myślę, można je odesłać potem za darmo. I nie musicie też za nie płacić, jeżeli będą niepasujące. No ale w każdym razie mój dzisiejszy zestaw to jest futrzak z Mango kupiony właśnie na Answearze. Do tego jeszcze mam rurki z Topshopu, też kupione, pokazywałam je ostatnio w holu, model Leigh, idealnie, świetnie leżą. Do tego mam kozaki z Passo a Passo i w poradniku misja kozaki dla szerokiej łydki mówiłam, że ja sobie zrobię takie zamówienie i takie właśnie zrobiłam, czyli kupiłam sobie kozaki, gdzie mam zrobioną cholewkę na miarę, rozmiar 37, a cholewkę mam z 40.
I dlatego idealnie mi pasują, są takie prawie do połowy uda, świetnie w nich wyglądam. Wiem, że przy kostce mi się marszczą, ale przy kostce marszczą mi się każde kozaki, bo ja mam bardzo wąską kostkę, więc to mi akurat nie przeszkadza. One są takie retro i ogólnie do tego zestawu takiego typu Get the London Look pasują idealnie. Do tego jeszcze torebka Simple, którą ostatnio ubóstwiam, że tak powiem, co widać zresztą, i nauszniki z Primarka. Ogólnie powiem Wam, że o tę torebkę bardzo często się dziewczyny pytały w sklepach w Londynie. Jak wchodziłam do sklepu na przykład, jak byłam u Karla Lagerfelda albo w innych fajnych butikach, to się pytały, o, jaką masz beautiful bag, what is it? A ja oczywiście za każdym razem, o, to jest Polish brand, Simple, sobie myślę, no ambasadorka się znalazła. Oczywiście sobie żartuję, ale generalnie torebka wzbudzała zainteresowanie. Także ja się prezentuję tak, mam nadzieję, że strój Wam się podoba i że ten futrzak też Wam się podoba tak bardzo jak mi. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!